Gratuluję wygranej. Na wyjeździe na pewno wygrana znacznie lepiej smakuje.
O, zdecydowanie, tym bardziej, że w tym sezonie zaliczyliśmy kilka fajnych wygranych, między innymi z Lesznem na wyjeździe. Tutaj jednak silna drużyna, czwarte miejsce. Dla nas każdy punkt w tej rundzie jest super ważny, trochę tacy rycerze wiosny, więc no, ultra przyjemnie jest wracać do domu po zwycięstwie i po trzech punktach.
Właśnie, końcówkę sezonu macie znacznie lepszą niż początek.
I to jest tajemnica, której jakby nikt nie jest w stanie rozwikłać, co się stało. Też bardzo dużo zmian kadrowych u nas zaszło, przyszło dwóch nowych chłopaków z Portugalii. Musieliśmy się dogryźć, złapać fajne składy, połapać czwórki. No i okazało się, że zaczęło to działać. Trochę później, może to jest wina przygotowania motorycznego, w pierwszej rundzie nie mieliśmy siły. Jak pan widzi, jesteśmy drużyną ultraamatorską. Większość klubów ma jakikolwiek budżet, my go w ogóle nie mamy. Helios Białystok się wycofał z rozgrywek. My staramy się grać, walczyć tyle, co mamy i przyjeżdżać właśnie walczyć z takimi drużynami jak Oborniki. To jest dla nas super opcja do sprawdzenia się i fajnie podejrzeć, jak u was to wygląda, jak wygląda to organizacyjnie, jak wygląda u was gra, bo my też dążymy do czegoś takiego, żeby być na czwartym miejscu.
Macie po prostu materiał już na kolejny sezon, bo utrzymanie, kwestia spadku się już wyjaśniła, więc możecie ze spokojem się przygotować do następnego sezonu.
Tak, choć muszę przyznać, że to jest trochę przykre dla nas, ze względu na fakt, że zawsze utrzymujemy się tak na ostatni gwizdek takim psim swędem. Tutaj chcieliśmy zająć fajne miejsce i nie tylko utrzymać się dlatego, że dwie drużyny zrezygnowały, a sportowo utrzymać się po prostu w pierwszej lidze, więc jakiś tam niesmak pozostaje, to prawda, ale no fajnie, fajnie w końcu jeszcze w przedostatniej kolejce już wiedzieć, że się zostaje w pierwszej lidze, to się rzadko u nas zdarza.
Twoim okiem, Przemku, jak wyglądał ten mecz?
No gdzieś straciliśmy pierwszą bramkę. Dzisiaj zadebiutował Radziu. Udało nam się pod koniec pierwszej połowy wyjść na prowadzenie 2-1. W szatni mówimy sobie, żeby na spokojnie dotrwać ten mecz do końca, prowadzić grę. Dostajemy dwa uderzenia od razu, chyba w minutę, półtorej straciliśmy dwie bramki i jest 3-2 i trzeba gonić i cały plan się posypał.
Ale końcówka sezonu generalnie u was słabsza. Co się dzieje? Co się działo? Co się stało, że tak to wygląda?
Tak jak w poprzedniej rundzie, bo to nie można mówić, że końcówka sezonu, poprzednia runda też mieliśmy mocniejszych rywali, to tak trochę dołuje, bo nie potrafimy się przeciwstawić silniejszemu przeciwnikowi. Pod koniec poprzedniej rundy w Malwę też prowadziliśmy, straciliśmy kuriozalną bramkę na kilka sekund przed końcem, jest remis 2-2. Pierwsza połowa prowadzimy 2-1, wychodzimy w drugiej połowie na 3-3 i przegrywamy mecz, gdzieś nie potrafimy podnieść głowy po straconej bramce.
Został wam jeden mecz. Dotychczas w występach KS Futsal Oborniki najlepsze miejsce to było szóste i 32 punkty. Zatrzymaliście się na tych 32 oczkach. Uda wam się chociaż jeden punkt wyrwać w Lubawie?
Z tego, co mi koledzy opowiadali w przeszłości, to Lubawa jest dla nas szczęśliwym <laughs> miejscem, tak? W zeszłym sezonie jechaliśmy w 6 na koniec sezonu, przywieźliśmy punkt stamtąd. Myślę, że pojedziemy na pewno powalczyć, nikt nie spuszcza głowy i może sprawimy niespodziankę.
Tego życzę.
Dziękuję.